Tylko na chwilę wrócę do mikrofonu.
Tak właśnie wyglądają e, uczestnicy Marszu e, Powstania Warszawskiej.
Wiem, że tam z tyłu są próby odpalania pirotechniki. Prośba o zaprzestanie.
E, tutaj e, jest grupa e, przedstawicieli, którzy stali
Szanujmy to, że dzieci przyjechały z całej... Po prostu posłuchajmy tego, co mają nam do
Miło, miło, obiecaliśmy, będzie piro, też mamy cały karton piro, ale odpuściliśmy temat, chcemy ten koncert do końca.
środek tego zgromadzenia. Nie pozwalając e, o uczestnikom e, koncertu. Po środku tamtego zgromadzenia widać, e, widać babcię Kasię z nową torbą.
Dzieci teraz przedstawią na trzy cztery powiemy nam im swoje trzy, cztery.
E, właśnie tak zajęli. Mamy dalej uczestników
Wszystko jasne. Państwo nam, uwaga! Trzy, cztery. Janek? Janek. I teraz skąd jesteście swoje miasta? Trzy. I wszystko jasne. Wy swoje miasta. Cztery. Może dogadać Polak z Polakiem w każdej sytuacji, słuchajcie, zwłaszcza pierwszego sierpnia. Ym, zaczynamy.
i znowu osób, która pala e, w patriotycznej atmosferze rodzinom czci powstańcom warszawskim wysłuchać koncertu, bo, bo co? Bo mam much i tu uczestników.